Cześć! Dzisiaj nagrywamy Grand Theft Auto San Andreas. Subskrybujcie kanał i subskrybujcie kanał Bartłomiej Lipiński. Zaczynajmy. Po prostu taka typowa gierka. Czekajcie. Dobra. Wiem, nagrywamy jak typowe kidy z YouTube'a, jak to Ukraińcy wkurzający. Na przykład ta. Czekaj. Muszę się zastanowić. Te We need the campa, we need to go. Happy Mary long and go. Tańczący nugget, to jest porąbane. Pamiętajcie subskrybować kanał Bartłomiej Lipiński. I ten jeszcze bardziej. Po. Pa, i wyprzedzanie na nieprzerywanej. I teraz pa, pa, u. Uuu. Współczuję rodzinie. O, demony sakramentów, entów, składamy ci ofiarę, ofiarę. Pa. Plaża! To jest trochę podobne do BM, więc bierzemy BM. Piątka, szóstka, nie, trójka, piątka, trzy to siódema, najlepsza maszyna. Kokaina w nosie, lecimy w samolocie. BM ma bokiem lata, no mówi do mnie tata. Pa, pa, na molo, na molo. Patrz jak. To jest filmik dla samobójców. We are the champions. I believe I can fly. Dobra. I believe I can fly. Ja umiem angielskiego. Ja chcę umrzeć. No co to jest za gra? Tak, tak, umieraj. Muszę płynąć tam, mi się nie chce. Czekaj, jak się zanurzało B? Nie. Tak, tak.
To będzie długo trwało. Teraz umieramy, umieramy. Dobra, musimy kraulem płynąć. Albo czekaj. Jest! Śmierć, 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 śmierć. Czekajcie. Limuzyna! Nie mam przy sobie broni. No chodź. <gasps> Kolejna limuzyna. Patrzcie, jak się rozwala. Patrzcie, jak to się robi. Rob. I bokiem, bokiem. Jak chcę to tak rozwalić, żeby to tak się fajnie zgniotło w połowę, albo tak się złamało. O, policja jechała. A my nigdy zasad nie przestrzegujemy. O, jedziemy pod znak gminy wód? Jeżeli to da radę, to ja bym chciał. Jezus! Tak, tak. Ale prędkości były, prawda? Dobra. Okej. I tutaj skończymy wasz filmik. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał ten i Bartłomieja Lipińskiego.